Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction H D Mod Nekromantą. W poprzednim odcinku przechodziliśmy to Sanktuarium Chaosu, właściwie w poprzednich dwóch, jeszcze dojście, a teraz w tym odcinku mam nadzieję, że to już skończę. Został nam Ventar Wyklęty. Nie wiem, kto by chciał z nim walczyć, ale na pewno nie ja. Jednak jakbym miał wybierać Ventar czy Starożytni, bo ja wolałbym Ventara z dziesięć razy pokonać, czy nawet ze sto niż, niż raz starożytnych, szczerze mówiąc. A nie mamy najemnika, bo ostatnio padł i nie przywołałem go. Bałem się, że okaże się słabym ogniwem i tak też było. A na przykład w walce z Diablo będzie taki super, nie? To by było ciekawe. No ci siewcy zarazy głównie go szkalują. Nie jest z nimi łatwo. Ale jakoś dajemy radę. Dobra, ruszamy do przodu, tylko też z głową, żebyśmy nie przesadzili. Za dużo wrogów sobie nie ściągnęli. No nie, sługusi, tylko nie na najemnika, proszę ja was. Najemnik niech zostanie z tyłu. Jest z tyłu na razie, dobrze. Zaraz pewnie będzie takie pyki padnie. No ale póki, póki co jeszcze się rusza. Dobra, walczymy, walczymy. Na razie życie mu nie spada. Po prostu jakieś krytyczne aury się pojawiają i wtedy jest naprawdę źle. Boss do pokonania. Niestety jest w takim miejscu, że tylko jeden go może bić. To może go sobie podarujemy i pójdziemy dalej. Albo ktoś zostanie, żeby go rozwalić po prostu. Bo z Ventarion naraz to będzie naprawdę trudno. Z takimi dwoma. Bo on daje aury, ma dużo afiksów, które są naprawdę trudne do obejścia.
No i proszę, przyszedł sam bez bicia. Fantastico. Oczywiście z życiem jest troszeczkę gorzej i nie mam many. Ale z niego zaraz mi coś wypadnie. Kolejna mana, super. Musimy przed tym sobie tutaj ich mocno podnieść. Nie wiem, gdzie Ventar będzie. Dobra, najwyżej taki padniemy, trudno się mówi. Ale jak dla mnie to ten korzystny układ pieczęci jest. Bez najemnika, najemnik niech zwiewa. Ciekawe, ile my tu wytrzymamy, bo nawet moi ożywieńcy nie dają, nie dadzą rady. Coś padło, ale to nie najemnik, bo najemnik nie walczy. Może to i lepiej ktoś padł, padł. No to jakoś pójdzie. I Diablo będzie zatruwacz duszy. Trzeba pilnować, żeby on nie padł, bo wtedy wszyscy padną. A na tym nam nie zależy. Troszkę się może cofnijmy. Najemnik w środku to zły pomysł, jeszcze raz. Jednak nie mogę go wyrzucić z tego środka. Padła, oni nie znikli. To coś nowego. No to ładujemy, ładujemy. Ta walka z Diablo będzie epicka. A ze starożytnymi bardziej denerwująca. Wszyscy padli, a nic się nie trzęsie. Może jeszcze jeden gdzieś został, no ale nie wszyscy. Już więcej tu nic nie ma. Wszystkie pieczęcie otworzone tak samo. Dobra, idziemy. Może się coś już odblokowało. No ale w zadaniach nie mam, że już mam go killnąć. No niestety stracę ożywieńców, ale czegoś jeszcze nie kliknąłem. Tutaj na pewno dwie, tam na pewno kliknąłem. Lord Deseis, tutaj też klikałem. Chyba że o jednej zapomniałem. No o jednej zapomniałem i stracę ożywieńców.
Doszedłeś tak daleko jedynie po to, by umrzeć.
Dobra, z tymi sobie może powalczymy. Ożywieńcami. Walczymy sobie teraz. Najwyżej... Ale miałem szczęście. O kurde. Ale on mnie ładuje. Najemnika już prawie rozwalił. No co to jest? Czym on taki silny? No nie, jest ciężko, jest ciężko. Nie mówię, że jest łatwo. Ważne, żeby przeżyć. Obrażenia mu zadajemy, to jest najważniejsze. Dam radę miksturkę wręczyć? Nie. Jest, udało się. Nawet kilku ożywieńców przetrwało, co jest naprawdę niewiarygodne. No, traci H P, to jest dobrze, to jest dobrze. Nie, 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 nie. Kurde, goni za mną ogień jak... Musimy się wrócić. Kupimy sobie miksturki oraz ożywieńców. Zrobimy.
Pozdrawiam cię.
Taką armię wielką Antona Hita pewnie weźmie. Ma być tutaj, tu ma być życie. Tu mana portale dwa. Naprawdę się sporo cofałem. No, oni będą już padać powoli. To więc kanion maga. I nie można nam użyć portalu. No, najemnik ładnie atakuje. Głównie ożywieńcy mnie obchodzą, ale szkielety też bym chciał użyć. Najemnik ładnie wali z tą szybkością ataku, na pewno. Nie wiem, czemu się ciągle ten golem ładuje. Dopiero dziesięciu. No bez przesady. Tu jest jakiś boss, to można by załatwić. Sugusi, już mamy level. Wbity, całe szczęście. To już są robaki, więc mamy z czego szkielety zrobić.
Kolejny boss, dobra. Dobra, mamy dwudziestu bez szkieletów, będzie trudno. Tu jeszcze mamy zapas. Jakbyśmy chcieli wrócić. No i do ataku zapraszam państwa. Zapraszam państwa do walki. Tylko nie mnie, nie mnie. Najemnik dostanie H P. Zaraz padnie, ja to wiem, no ale trudno. Dobra, na razie ktoś go wali, życie traci. No, czyli nie dotrzymamy tych miksturek. Trosze, troszkę ciężka ta walka, jak, jak tak spojrzeć. Golem jest, wszyscy są, dobra, niech go ładują. Jak będzie do czego, to damy życie. Pół życia już mu zeszło. Czas odcinka jest dobry, widać. Znowu. No do czego się miksturki przydały. Nie spodziewałem się, że będą takie niezbędne. Może więcej przez trzy minuty go powalą. Najlepiej jakby się nie skupiali na najemniku, no ale cóż. Tak bywa. Życie bym mu dał, ale teraz już jakoś się trzyma. Teraz znowu się nie trzyma. No ale widać, życie mu nie spada, bo większą szybkość ataku ma oraz regenerację życia na sekundę oraz za każde trafienie. Cyk, z powrotem. No zaraz go powinniśmy wyłupać. Życie przygotowane jakby trzeba było, dobrze. Kolejne życie, już nie mam miksturek. Będzie trzeba się najwyżej wrócić. Chociaż nie, tu mamy miksturki życia. Fantastycznie, że jej nie mamy. Nie! Zamknął mnie tutaj. I znikąd pomocy. No super, no po prostu fantastycznie, że mnie zamknął i naładował. Najpierw bym po zwłoki jakoś tutaj sobie podszedł. Ale one są zamknięte, więc najpierw bym musiał to rozwalić. Sam tego nie rozwalę. Kiedy to więzienie padnie, żebym te zwłoki sobie wziął?
Dobra, mamy zwłoki. Niestety mikstur już nie mamy. Pełne to całkowicie się skończyły. No to wrócimy sobie z powrotem na ten kanion maga. Pozbieramy znowu coś. Tu na przykład szkielety. Przynajmniej tyle dobrze. Chociaż szkielety to szybko padną, no ale cóż. Pełne wzmocnienie. Jakiś rubin, miksturki życia też są. No najemnik tak traci H P troszkę bez sensu. Dobra, zbieramy. Najemnik oczywiście życia potrzebuje. Ja jakichś ożywieńców jeszcze bym chciał. Czemu mi się ta mapa resetuje? Chciałbym zapytać. Ładujemy, ładujemy. Kolejni są tutaj. Szekotołaki, czyli będzie, będą obrażenia dystansowe. Niech tak będzie. Powoli, powoli. Dobra, powoli wracamy do portalu. Golem. Jest bardzo dobrze. I teraz speedem, żeby wszyscy byli. Dziesięciu, no bez jaj. Tyle ich zbieramy, a tu raptem... A tu raptem dziesięciu. Dobra, on już jest na dobiciu. Można by go doładować. Najemnik padł. Nie mnie. Jak mnie walnie, to lipa. I teraz trzeba się spodziewać goniącej ściany ognia, która będzie za mną podróżowała. Ładujcie go, ładujcie go. No oni jakoś wytrzymują. No ale niestety nie będę mógł z nich skorzystać na starożytnych.
No niech go ładują, jeszcze tylko troszkę i koniec. Nie mogę się tutaj dać zamknąć w więzieniu. Bo będzie bardzo słabo. No już, tylko troszkę, zaraz będzie pokonany, powinniście to go dowalić. Jakoś. Oni jakoś niechętnie go walą, jak widzę. A on ma już niewiele H P. No niechby go tu już dowalili. Jak widać, jego spell idzie na całość. No już, tylko troszkę. Dokończmy go. Kurde, ale spamuję tym wszystkim. Jest bardzo słabo. No walcie go jeszcze tylko troszkę, dobra. Jakoś się udało, choć nie było łatwo. To czuję, że przed starożytnymi muszę się wyekspić czy coś tam. Jakieś lepsze przedmioty zdobyć, bo będzie ciężko.
Okazałem się lepszy, lordzie Diablo.
Drop beznadziejny, od razu mówię. Oczywiście, że tak. Widzicie, co tu jest? Pomóżcie mi to rozwalić. Dobra, po prostu otworzę drugi portal, będzie szybciej. No i widzicie, co jest.
Poz... Wiedziałem, że... Dobry wieczór.
Chwała niech będzie.
No i dobra. Coś tu było. Drop, kurde, beznadziejne to dropy są. W ogóle nic nie można sobie zostawić. Bo wszystko beznadziejne. Wszystko na fulla i możemy sobie iść. No tu na pewno nie będzie żadnego rekordu. Biłem go i biłem. Jak prawdziwy noob. No i proszę, jest, ja was jesteśmy w Harrogath. Bardzo fajnie. To będą ci przebrzydli starożytni. Ale powiem wam, że starożytni na Helu Y, to są... To jest taka sama am-, trudność, a może nawet są łatwiejsi niż Diablo jeden, y, na H D modzie Diablo. Bo jego mapa tak, e, wzmacnia jest mapa gwiazd i to jest bardzo trudno go pokonać w czasie. Jeszcze obstawy różne, co oni tam wymyślili. Jakby nie to, to naprawdę Diablo jeden... Diablo jeden już bym wolał na czwartym poziomie przejść, niż na pierwszym tego Diablo z tą mapą walić, bo jest bardzo, bardzo ciężko. No ale starożytni na Helu są najtrudniejsi po prostu w Diablo dwa. Zobaczymy, czy są te zbroje.
Czy mogę ci pomóc?
Od osiemdziesiątego szóstego chyba. No chyba jeszcze ich nie ma. Bo były czerwone od dwieście dwadzieścia siły. Wymagają, o ile się nie mylę. No i teraz szukamy tej broni, tej nie znajdziemy pewnie. Tej drzewcowej. Dobra, ale pokonaliśmy Diablo. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!